Hejka!
Hejka! Z tej strony Natalia, a to nasz pierwszy odcinek z serii Lustra mówią.
I Anastazja. Lustra mówią.
Słuchajcie, my dzisiaj tak do Was bardzo elegancko, bardzo odświętnie, bardzo galowo.
Ale ma być na luzie.
Tak, <laughs> to jest nasza definicja na luzie.
To jest nasza definicja na luzie.
Część z Was może nas nie kojarzyć, natomiast tak jak mówiliśmy wcześniej, Natalia, współtworzymy ze sobą razem już od roku markę Lustra Beauty Studio i chciałybyśmy, żeby osoby, które jeszcze nas nie znają, być może poznały nas trochę lepiej, a osoby, które nas już znają, które są naszymi stałymi klientami, żeby może <laughs>
Anastazja. Możecie nie oglądać. <laughs> Wszystko wiecie.
Być może, słuchajcie, dowiecie się czegoś więcej, czegoś nowego o nas.
Nowego. Jakieś spicy szczegóły. Ostatnio zadałyśmy klientkom zapytanie na Instagramie, czy chcą wiedzieć coś więcej i dostałyśmy kilka pytań od Was i chętnie na nie odpowiemy.
Także zacznijmy od pierwszego pytania. Jakie macie marzenia? Jest bardzo egzystencjonalne pytanie.
Ale marzenia nasze, czy marzenie takie biznesowe, bo to jest mega istotne.
Ja zawsze, jeżeli chodzi o taką kwestię marzeń, to zawsze mówię, to zawsze mi tak bardzo coachingowo. Nie lubię w ogóle takiej coachingowej gadki, ale że ja nie postrzegam, nie mam takich marzeń stricte, tylko mam po prostu jakieś swoje zamierzone cele, bo uważam, że chociaż marzenia mogą być takie totalnie...
Odjechane, totalnie odjechane.
Tak, tak, nie wiem.
W sensie wszystko inne to są nasze, wydaje mi się, że mamy bardzo podobne podejście, że to są plany, to są cele do zrealizowania.
Tak,
Piszemy, robimy, osiągamy.
tak, w sensie...
A takie totalnie odjechane to są już takie marzenia. Nie wiem, skoczyć
<laughs> Z czego skoczyć? Z balkonu.
<laughs> z Bytkowska Park.
Jeżeli mowa o takich celach, marzeniach, <laughs> tak,
Biznesowych na chwilę obecną. Mówimy tak teraz o tym, co się dzieje teraz.
tak, to wydaje nam się, że po prostu chciałybyśmy stworzyć fajne, poszerzyć nasz zespół, no i stworzyć fajne, zgrane zespół, który będzie mógł się rozwijać razem z nami.
Razem z nami, żeby dziewczyny mogły osiągać swoje cele, nasze wspólne cele, żebyśmy stworzyły jeszcze więcej miejsc pracy i żeby tu było naprawdę mega cool.
No żeby po prostu była tutaj bardzo fajna atmosfera, żeby każdy, zarówno wy klientki, jak i nasze pracownice, no żeby czuły się po prostu tutaj fajnie i dobrze.
Dobrze. Tak.
I wydaje mi się, że być może dla niektórych to jest takie bardzo przyziemne,
Bardzo cenimy sobie komfort pracy, bardzo cenimy sobie, że jesteśmy po prostu z klientkami w takich, a nie innych relacjach, że klientki przychodzą, możemy rozmawiać naprawdę na przeróżne tematy.
Naprawdę na przeróżne.
Naprawdę, klientki stałe potwierdzą i nie tylko stałe, bo jak przychodzisz do nas raz, już automatycznie jesteś stałą klientką, bo zostajesz z nami.
Także tematy od, słuchajcie, serialach o seryjnych mordercach, przez to,
Po egzorcyzmy, po egzorcyzmy.
<laughs> co kupujemy najczęściej w Lidlu, na zakupach, jakie są nasze ulubione herbaty i co robimy w wolnym czasie, to jest tutaj jakby <laughs> jest dozwolone.
Tak. Tak. Jakby każdy temat jest open.
Przejdźmy do następnego pytania, <laughs> ponieważ bardzo dużo osób chce wiedzieć, jak się poznałyśmy. Let's go. To jest bardzo ciekawa historia.
Wiemy prawdziwą historię, nie będziemy owijać w bawełnę, nie będziemy koloryzować, nie będziemy kłamać, nie będziemy koloryzować.
Powiemy prawdziwą, nie będziemy kłamać.
Powiem, jakie było moje <laughs> pierwsze wrażenie.
Ja też powiem, ja też powiem.
Tak, poznałyśmy się jakieś 6, 7, 6, 7?
6? Chyba 6, nie, 6. 6 lat temu, tak.
Jakieś 6 lat temu w poprzedniej pracy.
Tak. Ja wtedy aplikowałam tam i pamiętam, że finalnie jak już było to pewne, że ja, tak mi się wydaje, że chyba tą pracę tam już dostałam, przyszłam do salonu i wtedy się zderzyłam z Anastazją i zobaczyłam ją pierwszy raz wtedy i stwierdziłam, Boże, ta dziewczyna na pewno jakby nie będziemy się kumplować ze sobą. <laughs> Na pewno, na pewno.
Ja pamiętam taki pierwszy cut, taki flashback na Natalię, to jest kiedy Natalia była w trakcie próbnego mani i była, słuchajcie, była strasznie wymądrzała, bo zacięła <laughs> klientkę i zaczęła mówić tak, tak.
Nie, nie zrobiłam czegoś takiego.
Albo po prostu, może nie zacięła, może nie, no Boże, dobra, przepraszam, może nie zacięła, ale w ogóle zaczęła wypowiadać się na temat przerwania ciągłości na skórkach.
Już fake news, już fake news.
Nie fake news, tylko zaczęła mówić takie słowa, których może na tamten moment nawet nie znałam. Był to polski level C3.
Pro master.
<laughs> To był Pro Max, to był polski Pro Max i ja takich słów nawet nie znałam. Ja mówię, z nią na pewno się przyjaźnić nie będziemy. Nie ma takiej możliwości, na pewno to nie będzie to.
Później pamiętam, jak rozmawiałyśmy, jak już ta znajomość jakby weszła na taki level, że zaczęłyśmy jakby częściej się ze sobą spotykać, to rozmawiałyśmy o tym i ty mi mówisz, że Boże stara, ja powiedziałam, że ty jesteś taka przemądrzała i taka bezczelna i że nigdy nie chciałabym mieć z tobą nic do czynienia. I słuchajcie, and here we are, prowadząc własną...
Tak. Wspólny biznes.
Nasze pierwsze wrażenie na temat siebie nie było najlepsze, ale jesteśmy żywym dowodem na to, że pierwsze wrażenie nie do końca jest trafne.
Tak, że czasami ludzie się mylą i trzeba zawsze dawać drugą szansę.
Tak. Albo że po prostu robimy bardzo złe pierwsze wrażenie.
<laughs> Albo tak. Ogólnie możemy stwierdzić po latach przyjaźni, że raczej no z tym pierwszym wrażeniem mamy problem, bo... <laughs>
Jaka była najgorsza sytuacja, która spotkała was w branży beauty?
Najgorsza sytuacja?
Ja mam na pewno taką jedną sytuację, która bardzo zapadła mi w pamięć.
Tak? No to opowiadaj, bo ja tak nie umiem.
Ona się wydarzyła bardzo, bardzo dawno temu, jak zaczynałam tak naprawdę pracę. I to był chyba mój trzeci dzień w pracy i pamiętam, że przyszła taka pani. I ja już wiedziałam od samego początku tego naszego pierwszego spotkania, że nie będzie miło, na pewno. Ja byłam wtedy, nie powiem wam, że tak zestresowana, nie byłam chyba nawet, nie wiem, na egzaminie na prawko, na, nie wiem, na maturze swojej pierwszej chyba nie byłam. I finalnie skończyło się tym, że ona, słuchajcie, rozpłakała się, powiedziała, że to są najbrzydsze paznokcie, jakie ktokolwiek, kiedykolwiek jej zrobił.
Not slay, not slay.
Słuchajcie, ja myślałam, że ja po prostu zejdę na zawał tam na miejscu. Ja mówię, Boże, to jest trzeci dzień mojej pracy, zwolnienie dyscyplinarne od razu, w ogóle co ja tu robię, co ja sobie wymyśliłam z tymi paznokciami, nie? Jakby kobieta płacze, w ogóle what the fuck?
Gdzie ja jestem?
A najgorsze w tym wszystkim było to, że ja tak naprawdę nie do końca miałam sobie, znaczy czy najgorsze, ja po prostu nie wiedziałam do końca, o co chodzi, bo te paznokcie naprawdę były zrobione w porządku. I wiecie, później okazało się, że ta pani wróciła na reklamację, już nie do mnie, obviously, powiedziała, że <clears throat> jestem najgorsza ever i w ogóle jakby do widzenia. I wróciła i okazało się, że nie podobał jej się kolor paznokci.
A to akurat często się zdarza.
Czy często?
Nie oszukujcie nas. Jeśli wam się nie podoba kolor, musicie powiedzieć na etapie, kiedy nie jest utwardzony. To jest...
No, natomiast wiecie, wydaje mi się, że teraz po jakby tylu latach doświadczenia uważam, że z każdej sytuacji tak naprawdę da się wybrnąć. Natomiast to była taka sytuacja, która bardzo zapadła mi w pamięć, ponieważ wiadomo, że jakby pierwsza praca taka poważna budzi też jakieś konkretne emocje w nas i wydaje mi się, że ja też nie do końca tej pani się spodobałam. Nie wiem, nie.
Czyli to pierwsze wrażenie znowu. <laughs> Znowu zawiodło nas.
<laughs> Pierwsze wrażenie.
To pierwsze wrażenie po prostu, no...
Musimy iść na jakiś kurs na temat, tak.
Musimy popracować. Kurs pierwszego wrażenia.
Lecimy do następnego pytania, które brzmi: jakie są wasze ulubione odmóżdżające seriale?
Tam, gdzie zabijają ludzi.
To są twoje odmurzające seriale?
Tak. Słuchajcie, tak naprawdę powiem o sobie. Tam, gdzie zabijają ludzi, też spoko, ale mam takie guilty pleasure. <laughs> Moje stałe klientki już o tym wiedzą.
Ja wiem, co ty powiesz teraz.
Ale ja lubię oglądać sobie 16 and Pregnant. Totalnie relaksuję przy tym. Moje życie wtedy staje się lepsze. Nie, mój mózg nie jest w to zaangażowany. Po prostu jakby percepcja i tyle. Ja po prostu odbieram informację, ale nie przetwarzam jej i bardzo mi się to podoba.
No i to właśnie, to jest idealna definicja odmóżdżacza.
Tak, i tak, takie podejście szanuję. Także wszystkim polecam 16 and Pregnant. Jeśli macie ciężki dzień, nie palicie papierosów
Ani nie pijecie alkoholu.
<laughs> ani nie pijecie alkoholu, to polecam.
Tak.
Polecam.
To jest idealna definicja odmóżdżacza, wydaje mi się. W moim przypadku jest to oczywiście, i to też jakby wszystkie moje stałe klientki o tym wiedzą, jest to oczywiście The Kardashians oraz Keeping Up with the Kardashians. Natomiast Keeping Up już obejrzałam wszystkie sezony, teraz są nowe sezony The Kardashians, słuchajcie, teraz wyszedł nowy sezon. Mega, must watch ogólnie. Uważam teraz w tej aurze Boże, zimo.
<laughs> Jaka jest aura?
Aura jesienna i śnieg za oknem. <laughs>
Jest bardzo fajne pytanie, bardzo fajne.
Tak, co powiedziałybyście sobie sprzed roku?
Słuchajcie, równy rok temu byłyśmy tak wystraszone, byłyśmy tak zestresowane,
Na maksa. I tak naprawdę
aż normalnie ciary mnie przychodzą, bo słuchajcie, wokół nas było tyle fajnych ludzi, którzy pomogli nam, wspierali nas.
tak.
Dzięki tym ludziom przeszliśmy, dzięki temu, że jesteśmy razem.
I notabene wydaje mi się, że rok temu my nie do końca, przynajmniej ja też mówię ze swojej perspektywy, nie do końca wiedziałyśmy, co robimy, jak robimy, czy to w ogóle wyjdzie. I ja pamiętam, że my tak naprawdę na last minute te wszystkie też papierkowe sprawy udało nam się załatwić, co było po prostu ekstremalny stres, naprawdę ekstremalny.
Tak.
Dlatego wydaje mi się, że przez ten w ogóle cały rok, który tutaj już przeżyłyśmy, ja na pewno sobie bym powiedziała, ciesz się ze swoich małych sukcesów, bo
Tak, to jest bardzo...
to jest mój największy problem, największy. Nie potrafię docenić do końca takich drobnostek, które składają się na taką większą całość i zawsze mam coś takiego w głowie, że jak już coś jest osiągnięte, to mam takie okej, next, tak, next.
Check. Następny, next, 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 next.
I to wydaje mi się, że jest, i wydaje mi się, że wiele osób tak ma.
Natomiast nie jest to nic dobrego.
Nie jest to nic dobrego, ale dzięki temu trochę, po części jakby osiągamy pewnych rzeczy. Chcemy więcej, możemy więcej, wiemy, że stać nas na więcej. I ja na pewno powiedziałabym sobie i nam ogólnie nie bać się.
Tak. Tak.
Brnąć w to, iść w to, robić to.
Albo jak się bać, to bać się i robić.
Bać się i robić, tak.
<laughs>
Bać się i robić, bo tylko tak powstają fajne rzeczy.
Tak, być spoconym ze stresu i tak, tak, tak.
Tak, mokre majty i do przodu. Koniec. Jakby to jest to motto.
To jest to motto, to jest to motto, tak.
Mokre majty i do przodu, bo inaczej nie będzie.
Tak.
Po prostu.
Tak, to prawda, to prawda.
Tak ma być.
I przechodząc chyba już do ostatniego pytania, jak to jest mieć tak zgrany zespół jak wasz?
Żeby mieć zgrany, fajny zespół, przede wszystkim mają być fajne szefowe.
To było takie bardzo skromne podsumowanie tego.
Bardzo skromne podsumowanie. Nie, no żartuję. Ogólnie, znaczy już wbiło mi ADHD, ja już nie umiem siedzieć, <laughs> już fotel chodzi pode mną, ale jak mieć tak fajny, zgrany zespół? Słuchajcie, no chcemy zatrudniać ludzi, którzy czują ten vibe.
Którzy czują tę estetykę i chcemy też zatrudniać osoby, które będą miały taką samą jakość jak my wszystkie,
W sensie, że pracujemy wszystkie na poziomie.
<clears throat> żebyśmy pracowały wszystkie bardzo, bardzo jakościowo, żebyśmy miały tą samą estetykę. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zatrudnianie nowych osób, wydaje mi się, że to jest po prostu też taki wspólny vibe, że trzeba, to musi po prostu,
Tak, to jest bardzo, musimy czuć, po prostu ta osoba musi przyjść i musi taki sparkle.
to musi kliknąć, to musi, tak, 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 to musi kliknąć.
Musi to, nie ma jakichś najważniejszych rzeczy.
Nie ma recepty, słuchajcie, nie ma recepty,
Nie ma recepty na dobrego pracownika, na dobry zespół i tak dalej. Po prostu bądźcie sobą.
nie, nie ma, <laughs> już zaczęły się. Boże, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Anastazja skończyła kierunek coaching.
To było super blogerskie.
Tak. <laughs> To taki
Gdzieś muszę tą wiedzę wkładać.
ciekawostka na dziś. Bądźcie sobą we wszystkim, co robicie.
Bądźcie sobą. Nigdy się nie zmieniajcie.
Nigdy się nie...
Jakby ktoś mówił.
Chyba że ktoś jest po prostu chujową osobą, to wtedy fajnie jakby się zmienił.
Róbcie to, co chcecie, róbcie to, co czujecie. To jest najważniejsze. My tak robimy i jakoś to działa.
Jakoś to działa.
Jakoś ten biznes funkcjonuje, widzicie?
Przynajmniej jakoś się doturlałyśmy.
Tak, tutaj.
Tak, tak.
Do pierwszej naszej rocznicy, co jest bardzo istotne.
Rocznicy.
Bardzo się cieszymy, bardzo jesteśmy wdzięczne za wszystkich naszych klientów, za to, co mamy.
I za cały support, który dostajemy też od naszych stałych klientek.
Tak.
No bardzo, tak.
Od ludzi z zewnątrz, w ogóle od wszystkich.
Bardzo, bardzo to wzrusza, bardzo to buduje. No serio, w sensie wydaje mi się, że jeszcze tak Sprzed 2 lata temu, gdybym powiedziała sobie coś takiego, to wydaje mi się, że nie.
Ja nie uwierzyłabym nigdy w życiu, że będzie tak jak teraz. Nigdy, naprawdę.
Tak, tak, totalnie.
To jest
Szczególnie, że jak kiedyś jeszcze rozmawiałyśmy, to mówimy sobie zawsze, że gdyby ta firma powstała 3 lata to koniec.
jakieś 3 lata temu, to już by pierwszej rocznicy nie było. Słuchajcie, mamy takie charaktery.
Nie.
Znowu klienci, poznacie nas bliżej, ale klienci, którzy już nas znają, wiedzą, że mamy bardzo mocne charaktery i powiem tak, w ciągu tego roku nie było żadnej kłótni. Naprawdę po prostu jesteśmy już na tym poziomie, że potrafimy rozwiązać wszystkie tematy, problemy i tak dalej na bieżąco, ale jakby to było 3 lata temu, to na wpisie w CEDG skończyłoby się.
To nie się... <laughs> Po pół roku. Po pół roku działalność zostałaby zakończona.
Zostałaby zakończona, już koniec, zrywamy wszystkie
Także wydaje mi się, że wszystko jest kwestią czasu i tego też, że każdy jakby ze swoim charakterem dojrzewa i jakoś tak.
pracy nad sobą też.
Tak.
Także tyle na dzisiaj.
Tak? Tyle od nas. Natomiast chciałybyśmy powiedzieć, że chcemy spotykać się tutaj częściej w takim formacie, bo my bardzo lubimy formaty podcastowe i bardzo lubimy gadać dużo.
Co widać w sumie. Tylko ja nie umiem siedzieć, to jest ten główny problem. Natalia ładnie siedziała cały podcast.
<laughs>
No lubimy gadać.
Tak.
Chcemy częściej się z wami tutaj spotykać, więc będziemy wdzięczne i będzie nam super miło, jeśli dostaniemy jakikolwiek feedback.
Feedback.
Jeśli on jest negatywny, bardzo prosimy, <laughs> żebyście...
Tak, możecie napisać komentarz na przykład: Boże, masakra, co za dramat, nie nagrywajcie już takich rzeczy nigdy więcej, pozdrawiam.
Proszę usunąć ten film.
Proszę usunąć kanał na Instagramie oraz tak, to zgłoście wtedy nasz profil na Instagramie.
Zgłaszamy was.
Tyle z naszej strony.
Tyle.
Mam nadzieję, że miło nas się słuchało i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Maybe. Bye.
Bye. Za dziecka chciałam być prezydentem i w ogóle byłam prezydentem szkoły. To jest bardzo ważny szczegół.
Prezydentem szkoły?
Szkoły, tak. Ja byłam prezydentem szkoły, stara. Tak.
Ale to się mówi przewodniczący.
Babe, nie, u nas to się mówi prezydentem, bo podoba mi się słowo prezydent.
Prezydent, okej.
Ta przewodnicząca jakoś nie przekonuje mnie.
Okej. Ale naprawdę mówi się prezydent?
Tak, prezydent szkoły. Także słuchajcie, ja byłam prezydentem szkoły i zawsze chciałam być prezydentem i chciałabym nagrywać takie świąteczne, wiecie,
To brzmi bardzo poważnie, no. Orędzie do narodu.
orędzie.